Działa? Wszystko? Już? Tak. Pamiętam, jak byłem mały i mówili, że
Ty czekaj, bo ja też mam coś takiego, pamiętam.
Pamiętam, jak byłem mały i
Słuchaj tu, pamiętam te dni, jak mama, pamiętam te dni i lata, jak mama i ojciec zabierali mnie do spożywczaka.
Ja mam lepszy motyw. Pamiętam, jak byłem mały i mówili, że przyniosły mnie Nie zapinamy. Nie zapinamy. Nie zapinamy.
Czekaj, weź cofnij jeszcze raz.
Pamiętam, jak byłem mały i mówili, że przyniosły mnie bociany. Te pierwsze wały, czas niewymazany, w głowie przechowywany. Byłem gówniarz, byłem cwany, za plecami starszych ukrywany. Nieraz starszej pani język pokazany, cały piaskiem obsypany. Nie jeden mecz w piłkę wygrany, czas niezapomniany, teraz wspominany. Może będziemy wyśmiani, a może odebrani. Przecież wszyscy byliśmy mali, tamte lata już w oddali. Za nami teraz o tym przekaz, wraz z Oskar RWS, który tutaj jest. Nie zapominamy o tych, co odeszli, na drugą stronę przeszli. Każdy ich postać w pamięci sobie kreśli. O ludziach, którzy coś do tego świata wnieśli. O sławnych konstruktorach, wojennych potworach, o zmorach, zmyślonych demonach. Na to była pora, taka metafora wniesiona. Morda zadowolona, ucieszona. Krótka wypowiedź już zakończona.
Były dni i były lata, wszystkie pamiętam, nie jednemu to lata. Wolą nie wspominać, nie mówię pas, będę rozkminiać, kiedyś było inaczej. Retrospekcja, wracam za godzinę, jak Hamas zabijam przyczynę. Jak Clinton miał lewą dziewczynę, nie głoszę dobrej nowiny. Przedstawiam prawdę, Ayrton Senna zginął przez brawurową jazdę. Wielu takich było, jak Ali Akcza, próbował zabić papieża, nieudana akcja, ziom wstrzykiwał w żyłę. Dzisiaj go nie ma, odeszło wielu, zdmuchnęło ich jak Hiroshimę. Pamiętam ją, wyjątkową dziewczynę. Przed oczami mam obrazy dziecinne, te dobre i te złe. Wszystkie słowa zapisane w notesie progresów i zwrotów. Nie kumasz powrotów do chwil przeszłych, do tego co było, jak i gdzie do tego doszło. Szedłem prosto, zboczyłem, zobaczyłem upadek, poszło po kosztach. Nie zapominaj, bracie, siostro.
Pamiętam piaskownica, huśtawka i ławka, nieraz napadnięta, nie jedna działka. Pierwszy ślub, pierwszy buch, pierwszy browar już wypity. Wtedy śmiech, a teraz inaczej myślimy. Pamiętam kilka błędów popełnionych, mecze, przekręty, dużo szyb rozwalonych, wyprawy na Malawy i cały złota. Przedtem to przeszłość, a dla mnie to głupota. Kiedyś gówniarz, teraz hip-hopie siła wzrasta. 3-5 Oskar RWS, nie mówił jeszcze basta. Właśnie teraz taki czas nastał, że hajs jest jedynym wyjściem z kłamstwa. Nienawiść, zazdrość jak poprzedni dzień. Nie zmienia się wiele, o tym wiem, no. Tak, o tym wiem.
Nie zapomnę o ludziach, którzy pamiętają o mnie. Nie zapomnę o tych chwilach, które płyną wolniej, o sposobach, które są niezawodne, o krzywych krętkach. Nie zapomnę o tym, zawsze pamiętam. Odsłonięta strona wspomnień w pamiętniku życia, a w nim wiele takich chwil, w których szybsze serca bicia. Nie zapomnę o tym, czym się zachwycam, o pięknych chwilach. Będę pamiętał o dwóch ziomków na rodzinach, Dacjana i Nikodema, i o ludziach, których już niestety nie ma, o konfliktach i przyczynach, o problemach, o gonitwach do celu będę sobie przypominał. Nie zapomnę tego dnia, w którym będzie finał. W mej pamięci zostanie każda moja dziewczyna, krzywe akcje i te udane, wszystkie przyjaźnie domniemane, które już nie są stałe. Nagrywki tej z Domanem, RWS-em i 3-5 sztuka. Do serca będę pukał i zlukam wszystkie zakamarki tej pamięci. Będę pamiętał o wszystkim, co mnie kręci, nigdy nie zapomnę z HFS rapu. Te garaże i ławeczki i tych chłopaków, dla których życie bym poświęcił od lat tu. Nie zapomnę od życia batów i wszystkich niedowierzań, nawet o imprezach, gdzie wszyscy byli nieprzytomni. Ty też o tym nigdy nie zapomnij, wiesz? Aha, tak.